Marka Cell&Lab to jest zupełnie nowy poziom pielęgnacji skóry. To jest wypełnienie luki między współczesną kosmetologią a dermatologią estetyczną. To jest takie regenerowanie skóry, które daje znakomite efekty rozłożone w czasie. To znaczy, że efekty mamy tydzień po zabiegu, ale również miesiąc po zabiegu i 2 miesiące od pierwszego zabiegu, coraz lepsze. Najlepszy efekt kondycjonujący skóry okazuje się, że możemy uzyskać poprzez zmuszanie skóry do tego, aby ona sama siebie naprawiała, a nie tylko poprzez nakładanie substancji aktywnych. Przy czym tutaj nakładamy substancje aktywne i zmuszamy skórę do samoregeneracji. Marka Cell&Lab składa się z pełnej gamy kosmeceutyków, które są ze sobą w pełni spójne, w pełni kompatybilne. Dlatego bezpośrednio po zabiegach kosmetycznych zalecamy, aby była wykonywana odpowiednia pielęgnacja regenerująca w domu. Ponieważ bardzo silnie uszkadzamy skórę w sposób kontrolowany, ale dążąc do samoregeneracji skóry, musimy dać skórze podstawę do tego, aby sama rozbudowała swój system obronny w trakcie kilku dni po zabiegach. To znaczy, że przez tydzień od wykonywania zabiegu musimy stosować produkty, które zaleci nam kosmetyczka domowa. Mamy do dyspozycji kremy na dzień, kremy na noc, a także produkty do demakijażu twarzy, a już po tygodniu od pierwszego zabiegu możemy wykonywać pielęgnację aktywną.
Witajcie kochani w nowym vlogu. Jeszcze dzisiaj nie miałam okazji się z Wami przywitać, ale jak zauważyliście, ten dzisiejszy vlog zaczęliśmy troszeczkę w nieco inny sposób, a mianowicie od śniadanka z nową marką Cell&Lab. Spotkanie odbyło się w restauracji N31, numer 31, no jakoś tak, która znajduje się w centrum Warszawy i jest przepiękna, ale nie o restaurację tutaj chodzi, a dokładnie o to, co się działo, co to była za prezentacja. Mogliście zobaczyć odrobinę, jak mniej więcej wygląda koncepcja marki, jakie są kosmetyki, jaki tam jest ten zabieg, co i jak. Mam nadzieję, że Was zainteresowałam. Stworzę oczywiście oddzielny post na blogu, gdzie dokładnie Wam jeszcze raz to wszystko opiszę. Natomiast słuchajcie, tak sobie pomyślałam, wpadł mi taki pomysł do głowy. Jestem bardzo ciekawa, co Wy na to, żeby specjalnie dla Was zrelacjonować, przetestować, sprawdzić ten zabieg. Czy rzeczywiście daje radę, a jak wyglądają te poszczególne etapy, co się dzieje ze skórą przed i po, no i czy rzeczywiście przynosi ten oczekiwany efekt. Jestem bardzo ciekawa, co Wy na to, czy macie ochotę, żebym zrobiła Wam taką relację, no bo ja wam bardzo często pokazuję Wam właśnie jakieś takie spotkania, zajawki jakichś nowych marek, jakichś nowych kosmetyków, a jeszcze czegoś takiego nie robiłam tutaj na moim kanale, więc jestem bardzo ciekawa, czy chcecie zobaczyć. Ja wiem i Wy też wiecie o tym, że ja Wam żadnej ściemy wciskać nie będę, więc będę Wam pokazywać po kolei co i jak, tymi etapami. I tak się zastanawiam, żeby te rezultaty były lepsze i te efekty były lepsze. Co byście powiedzieli, jakbym wkręciła w to Massimo? No dobra, zobaczymy. No ale dobra, na razie kończę. Słuchajcie, na razie muszę kończyć. Muszę teraz jechać do Lidla, muszę podjechać do Tesco. Może później Wam pokażę, co kupiłam w Lidlu, co kupiłam w Tesco. No zobaczymy. Także mam nadzieję, że ten vlog będzie dla Was dzisiaj przyjemny i fajnie się Wam będzie oglądało. No i czekam na te Wasze komentarze pod filmikiem, co na temat tego zabiegu, czy jesteście chętni, czy nie, co i jak. Koniecznie dajcie znać, ale myślę, że to będzie takie fajne, nowe urozmaicenie i zobaczycie, jak to wszystko przebiega. No dobra, rozgadałam się, spadam. Życzę Wam miłego oglądania dalszej części i do zobaczenia za chwilę. No dobrze, kochani, jestem już w domu, także szybciutko Wam pokażę moje dzisiejsze zakupy. Zacznę od tej pięknej granatowej torby, czyli od Cell&Lab i pokażę Wam, co dostałam w prezencie po spotkaniu. I pierwsza rzecz to jest kojący płyn micelarny, tak? Tak, który w składzie ma tutaj glicerynę, depantenol i alantoinę, czyli naprawdę powinien ładnie koić. Do użytku profesjonalnego i domowego. I bardzo się cieszę, bo powiem Wam, że już mi się pokończyły wszystkie płyny micelarne, także będę mogła zacząć go od razu używać i też na pewno dam Wam znać, jak się sprawuje. Ale widzę, że tutaj jest jeszcze coś.
I to jest koktajl rozjaśniający, tak, wybielający na noc. Zobaczcie, jaki ma bardzo fajny skład tutaj. Z witaminą C 30 ml. Koktajl wybielający. Świetnie. I to jest ten do użytku domowego. Tak. No i oczywiście tutaj jakieś materiały prasowe. Nie wiem, czy mówiłam Wam wcześniej, ale jeżeli nie, to jeszcze raz powtórzę, że na moim blogu pojawi się post z dokładnym opisem jeszcze raz, o co chodzi w tej marce, jaki tam jest zabieg, także będziecie mogli sobie to wszystko znaleźć w jednym miejscu, jeżeli będziecie potrzebować, jeżeli Was to zainteresuje. Do tej torby przejdziemy na samym końcu, ale chciałam Wam pokazać jedną rzecz, po którą pojechałam do Lidla. Nieważne, że tutaj są wszystkie zakupy, pokażę Wam tylko tą jedną rzecz. Poczekajcie, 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 już tutaj widać zajawkę. Tam, daram! Rogale królewskie, które uwielbiam i ja, i Massimo, i cieszę się, że wreszcie się pojawiły w Lidlu za niecałe 5 zł od dzisiaj, także mam nadzieję, że będą długo, długo, długo. Było ich naprawdę dużo, chociaż widziałam, że wiele osób stało i wybierało sobie też te rogale. Ja wzięłam 3, także to będzie jako słodki podwieczorek na drugą część dnia do kawy. No i dobra, została mi ostatnia taka wielka torba z Douglasa. Pokażę Wam, po co pojechałam. Patrzcie na to, jak ta torba pięknie pachnie. Powiem Wam, że panie konsultantki w sklepie dodatkowo popryskały mi torbę, dokładnie tą tutaj, ten papier tutaj, perfumkami. I to jest nic innego jak kalendarz adwentowy z kosmetykami marki Douglas. Zobaczcie, jak on jest pięknie zapakowany, który będziemy otwierać w grudniu. I powiem Wam tak, że zastanawiam się i to bardzo mocno nad tym, żeby zrobić vlogmas. Także jeszcze nie jestem na 100% pewna, ale tak jak mówię, <laughs> zastanawiam się bardzo, bardzo mocno. I jeżeli do tego dojdzie, że zrobię ten vlogmas, to będziemy codziennie otwierać po jednym okienku i sprawdzać razem, co się tutaj znajduje. Ale zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I mogę Wam tylko tyle powiedzieć, że są to kosmetyki do makijażu, nie kosmetyki pielęgnacyjne, więc zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. No dobra, tyle jeżeli chodzi o moje zakupy. To ja teraz spadam. Muszę zrobić jakiś obiadek dla Massimo, który już wraca do domu z pracy. O, i idę zobaczyć, co robią moje koty. A kto tutaj szaleje? Patrzcie na nią. Kto tutaj szaleje na drapaku i go niszczy? No, kto? Kto? Brzuszka. Brzuszka łysa.
A gdzie jest Pipoś? Gdzie jest Pipoś? Szukamy Piponka? Szukamy? Jest i Piponek. Dzień dobry panu. Jeszcze się pan dzisiaj nie pokazywał. O, nie chcę z wami rozmawiać. Patrzcie go. Się odkręca Pipoś. Pipoś, no pokaż się tutaj ładnie. Popuniu. Hej, dzień dobry. Dzień dobry, tak. <laughs> Słuchajcie, tak sobie siedzimy właśnie i szukamy jakichś filmów na dzisiejszy wieczór, ale powiem wam, że już prawie wszystkie filmy, które są dostępne tutaj u nas w telewizji, widzieliśmy i nie wiemy, co tu znaleźć nowego.
Ui, buongiorno, ciao.
O, obudziłeś się.
Sto anche io qua.
A, stai anche tu. Buongiorno.
Ja też jestem.
Ty też jesteś. No właśnie, bo nawet się nie przywitałeś dzisiaj. Zmęczony jesteś po całym dniu pracy.
Dużo pracy, diciamo.
A tak w ogóle powiem wam, że trochę żeśmy przemarzli, ja i Massimo.
Dużo chilometri, giri. E
Zmarzłeś trochę, zimno.
bardzo, mamma mia, catastrofe.
No, coraz zimniej się robi i wygląda na to, że niedługo śnieg spadnie.
Idziemy do Sicilia, to jest ciepło.
Na Sycylię? Nie.
Tak, 27 stopni na plaży.
<laughs> Ale za to zupę robisz ciepłą na wieczór. No, robimy dzisiaj zupkę na wieczór, ale też więcej, żebyśmy mieli jutro. No i właśnie, szukam jakiegoś filmu. Tak przy okazji, polećcie nam jakiś film. Może jeszcze go nie widzieliśmy. Narcos 2 też już cały obejrzeliśmy, także seriale też już praktycznie wykończyliśmy. A czy Enzo to dzisiaj przyjdzie do nas na kolację?
Sì, è andato a tagliare un attimo i capelli.
Do fryzjera poszedł? To trzeba będzie pokazać jaką nową fryzurę. <laughs> Dobra, szukamy dalej, zobaczymy, może uda nam się znaleźć jeszcze jakiś film. Patrzcie, jak Pipo czeka przy misce, żeby mu dać żarło. Aż się tam normalnie wyłożył. Widzicie go? Pipo! Pójdzie ogon? Idzie. Pipo! A, tak. Idzie Encucio w nowej fryzurze. Hello! Nowa fryzura na Ronaldinho, Ronaldo. Pokaż tę, każdej strony, proszę bardzo. <laughs> No i co, udało nam się znaleźć film. A patrzcie, w jakiej pozycji oglądamy go. Kto tu na mnie leży? O. Kto tu leży na mnie? I tak co wieczór. Pinucia?
Widzicie, jaki mam termofor? Termoforek mam tutaj mały. Wygodny. <laughs> No i gotowa zupka. Proszę, jak się stara. Ściera resztkę parmezanu. Ja też chcę trochę.
Proszę.
Troszkę. Już. Starczy, dziękuję. No dobrze, kochani, to żegnamy się w takim razie. Zabieramy się za naszą kolację. I do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki, pa!
Pa. A che vlog? Non minuti vlog.
E tu non dici pa?
Arrivederci, pa.
Buziaki, pa!
Arrivederci, buciacchi, pa. Buciacchi, pa.
<laughs>